Robiąc zakupy w dyskontach, często zastanawiamy się, kto robi te produkty, które sprzedają właśnie te sklepy pod zupełnie nieznanymi dla nas markami. Otóż robią je bardzo znani producenci. Weźmy przykład jogurtów. Mam tutaj jogurt z Biedronki, jogurt musline, a tutaj mam jogurt Bakomy, 7 zbóż ze śliwkami, ziarnami zbóż. I jest to dokładnie ten sam jogurt. Ten jogurt dla Biedronki wyprodukowała firma Bakoma. Jeżeli zajrzymy do środka, okaże się, że jemy dokładnie to samo. Cena jest oczywiście zupełnie inna. Jogurt w Biedronce kosztuje 89 groszy, a ten jogurt Bakomy w zwykłym sklepie kosztuje złoty 75, czyli prawie połowę taniej. Ten jest dwa razy droższy, a ma w środku to samo co ten. Czyli kupując ten jogurt, kupujemy dobrą jakość za połowę ceny. Rybka lubi pływać także w dyskontach. Kiedy wybieramy się do Biedronki albo i Lidla, możemy kupić takie proste filety śledziowe w sosie śmietanowym. No i czy one są dobre? Nie wiemy tego, bo nie znamy tej marki. Ale tak naprawdę te śledzie z dyskontu produkowane są przez bardzo znaną markę, czyli Lisnera. Jeżeli sprawdzimy etykietę, jest tam wyraźnie napisane, że jest to produkt wyprodukowany dla Biedronki przez firmę Lisner. Czyli jest dokładnie tym samym, co Lisner produkuje dla siebie. Takie opakowanie śledzi kosztuje w Biedronce 4,49. Tej samej wielkości opakowanie śledzi w sosie śmietanowym Lisnera w moim osiedlowym sklepie kosztuje 7,45, więc różnica jest bardzo duża. A dlaczego takiemu Lisnerowi opłaca się przygotowywać dużo tańsze filety pod inną nazwą dla Biedronki? To jest korzystny interes dla obu firm. Biedronka ma dobry produkt i może go sprzedawać w dużej ilości, a Lisner ma duży zbyt. Mnóstwo sklepów w całej Polsce, które kupują hurtowo ich produkt. Także wszyscy na tym wygrywają. Mamy tu dwie pasty kanapkowe. Obie to pasta z łososia ze szczypiorkiem. Nazywają się tak samo i wyglądają dziwnie podobnie. Jeżeli zobaczymy sobie z drugiej strony, też są podobne. Bo to jest dokładnie to samo. Obie te pasty produkuje firma Lisner, tą pod swoją marką, a tą dla Biedronki. Czym różnią się te dwie pasty?
Ceną. Ta z Biedronki kosztuje złoty 69, a ta Lisnera kosztuje 2,69 w zwykłym osiedlowym sklepie. Sprawdźmy, co kryje się w środku, czy one rzeczywiście są takie same. Jak sobie otworzymy to opakowanie, jedno i drugie, postawimy obok siebie, no to spójrzmy, że rzeczywiście w środku też wyglądają na takie same. Wychodzi na to, że mamy dwa takie same produkty w różnych cenach.